O Twoim miłosierdziu, Panie, będę śpiewał zawsze. Od pokolenia do pokolenia będę swymi ustami niósł wieść o Twojej troskliwości. Powiedziałeś bowiem, miłosierdzie będzie tam mieszkać na wieki i że Twoja troskliwość w niebie będzie zawsze w gotowości czuwała. Zawarłem przymierze z moimi wybrańcami, dom przyrzekłem Dawidowi, mojemu słudze. Przez wieki będę dbał o Twoje potomstwo, a tron Twój będę utwierdzał z pokolenia na pokolenie. Twoje cudowne dzieła, Panie, będą wysławiać niebiosa, a Twoją troskliwość na zgromadzeniu Tobie poświęconych. Bo kto tam nad obłokami może równać się z Panem, a wśród synów Boga kto jest do Pana podobny? Na radzie poświęconych Bóg jest wysławiany, jest On wielki i budzi trwogę we wszystkich wokół Niego. O Panie, Boże zastępów, kto do Ciebie podobny? Mocny jesteś, Panie, Twoja troskliwość obejmuje wszystko, co jest wokół Ciebie. Ty władasz potęgą morza, Ty uśmierzasz miotanie się jego fal. Ty nadętego pyszałka zepchnąłeś w dół jak padlinę, a swoich wrogów rozproszyłeś ramieniem swej mocy. Do Ciebie należy niebo, Twoja jest także ziemia. Ty położyłeś fundamenty zamieszkanego lądu i tego, czym jest wypełniony. Ty stworzyłeś północ i morza. Tabor i Hermon radują się Twoim imieniem. Twoje ramię pełne mocy, niech Twoja ręka okaże swą siłę. Prawica Twoja niech wzniesie się wysoko. Sprawiedliwość i sąd wyposażeniem Twojego tronu. Przed Twoim obliczem podążać będzie miłosierdzie i troskliwość. Szczęśliwy lud, który potrafi wznosić radosne okrzyki. Będzie on także, o Panie, chodził w świetle Twojego oblicza. Każdego dnia będzie się cieszył Twoim imieniem, dzięki Twojej sprawiedliwości osiągnie wielkość. Ty bowiem jesteś chlubą ich mocy. Dzięki Twojej życzliwości wysoko wzniesie się nasz róg. Bo pomoc od Pana przychodzi, od naszego Króla, Świętego Izraela.